Czy chciałbyś sobie ułatwić życie w postaci serwera konsolowego zainstalowanego w swojej serwerowni na wypadek, jeżeli nastąpi jakaś awaria? Jeżeli tak, to właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zacznijmy od tego, po co jest mi serwer konsolowy. Mój scenariusz jest taki, że ja chcę zainstalować sobie taki serwer do szkoleń, czyli będę wykonywał środowisko szkoleniowe, testowe, gdzie uczestnicy będą rekonfigurowali urządzenia. Co jest oczywiście typową sytuacją, problemem w takich środowiskach, to rekonfiguracja takiego urządzenia w sposób, który odcina nam dostęp komunikacyjny po IP. No i żebym nie musiał fizycznie iść i rekonfigurować urządzenia z konsoli, wystarczy, że podłączę się przez serwer konsolowy. Co ja tutaj dzisiaj mam? Tu na stole mam serwer w postaci Avocent ACS 48. Jest to urządzenie, jak widzicie, 1U, które ma dwa porty pod zarządzanie, czyli jeden port konsolowy, do którego się za chwilę będę wpinał, i drugi port pod łączność sieciową do managementu. I oprócz tego 48 portów pod konsolę. Co jeszcze ma to urządzenie, które zakupiłem? To jest wersja z dwoma zasilaczami, czyli mam tutaj dwa zasilacze. Co ciekawe, jeżeli wypnę jeden z tych kabli, to automatycznie pojawi się alarm, że zasilacz nie działa. To jest forma powiadamiania mnie, że trzeba by zwrócić uwagę na ten scenariusz. Jeżeli wyłączę tutaj przyciskiem jeden z tych zasilaczy, również ten alarm się załączy. Więc w tym przypadku, o którym ja tutaj mówię, tym serwerze konsolowym, trzeba mieć to na uwadze. Mi to nie przeszkadza, nie brakuje mi gniazdek energetycznych w moim środowisku. Co jeszcze trzeba mieć, żeby móc podłączyć przez konsolę do takiego serwera konsolowego urządzenie sieciowe? Czyli w moim przypadku to będą przełączniki, kontrolery czy punkty dostępowe. Żeby można było podłączyć taki zestaw urządzeń, potrzebuję specjalnego kabla. Jego specjalność polega na tym, że to jest kabel typu rollover, czyli kabel konsolowy. Jeżeli jesteście ciekawi, co to znaczy kabel konsolowy, to tutaj pokazałem na jednej ze stron, jest taki rysunek, który dobrze to obrazuje, czyli pin pierwszy ma wychodzić na wtyczce z drugiej strony na pinie ósmym i pin ósmy na pierwszym i odpowiednio wszystkie pozostałe żyły.
Można sobie taki kabel samemu zrobić, można sobie taki kabel kupić. Ceny są w granicach 30 kilku złotych, jeżeli chodzi o gotowy kabel. Można też kupić przejściówkę, do której to wtykamy po prostu kabel zwykły, prosty. No dobrze, mamy już w takim razie omówiony z grubsza, jaki mamy scenariusz do zrealizowania i co chcemy zrobić. Teraz podłączę konsolę bezpośrednio do tego urządzenia i pokażę, jak skonfigurować ten serwer konsolowy do pracy w moim środowisku. No dobrze, już podpiąłem wszystkie kable, czyli podpiąłem kabel konsolowy, żeby można było konfigurować urządzenie. Podpiąłem kabel sieciowy do portu managementowego oraz podpiąłem kabel konsolowy do jednego urządzenia na porcie pierwszym. Teraz przejdę do konsoli. Mamy tutaj przez serial, czyli ten port szeregowy, podłączony nasz serwer konsolowy. Domyślne logowanie to jest root i domyślne hasło, jeżeli chodzi o ten model czy tą wersję softu Avocenta, to jest TS Linux. I po zalogowaniu się do tego panelu mamy możliwość wykonania różnych akcji. Ja pokażę Wam dwie takie typowe, początkowe, czyli pierwszy krok to jest wykonanie wizarda, czyli wpisujemy w tym trybie poleceń WIZ i w ten sposób idziemy do takiego krok po kroku wizarda, który nam pomoże skonfigurować pierwsze parametry. No dobrze, i zaczynamy naszego wizarda. Zaczynam od ustawień zupełnie zerowych. Będę konfigurował statycznie nasz serwer konsolowy. Więc nadam mu nazwę, adres IP. Chciałbym statycznie mu nadać adres IP. Gatewayem będzie mój router. Maskę mam 24-bitową. Nazwa domeny. Serwer DNS.
Tu się oczywiście pomyliłem w podstawowym DNS-ie, poprawiłem to w secondary. Dla mnie to nie ma znaczenia. Tu chciałem Wam pokazać, jak wygląda ten element związany ze statyczną konfiguracją. Teraz zatwierdzam tą konfigurację. I tutaj, jeżeli chodzi o ten model serwera konsolowego, są jakby dwa takie kroki. Możemy zatwierdzić konfigurację, ale jej jeszcze nie zapisywać do pliku i ona będzie działała jakby w takim trybie pamięciowym, czyli tak jak zapisujemy sobie do running configu, na przykład na przełącznikach Cisco, a potem zapisujemy do flasha. Tutaj takie dwa kroki również przewidziano. Więc chcę zapisać do pamięci, czyli aktywować, i chcę zapisać na flasha, tak. Już mi się ta konfiguracja zapisała. To, co teraz możemy zrobić, to możemy wybrać sobie albo tryb konfiguracji przez tryb tekstowy, czyli przez tą konsolę. I za chwilę pokażę, jak w ten tryb wejść. Albo alternatywnie możemy już na tym etapie wpisać sobie adres IP, który ustawiliśmy w przeglądarce i z poziomu graficznego konfigurować dalsze kroki. Ja pokażę Tobie, jak wejść do tego trybu tekstowego. Wpisujemy tutaj na tym poziomie CLI i widać, że zmienił się znaczek. Możemy teraz dwa razy Tab wcisnąć i zobaczyć, jakie mamy polecenia. Czyli możemy tutaj konfigurować dalej sobie z tego poziomu tekstowego. Teraz pokażę Ci, jak konfigurować dalsze parametry z poziomu graficznego, czyli wchodzimy na stronę www. Tutaj mam otwarty już ten interfejs graficzny. Jeżeli wejdziemy sobie, muszę się jeszcze tylko zalogować. Tutaj przypominam, że jeżeli nic więcej nie konfigurowałeś wcześniej, czyli jest czyste urządzenie z konfiguracją, to tutaj trzeba wpisać albo domyślny login, hasło dla roota, albo dla admina. Dla admina domyślne hasło jest admin Avocent. Jestem zalogowany w tej konsoli tekstowej, więc dostałem informację, że jest inny administrator zalogowany, czy chcę wylogować tamtą drugą sesję. Tak, chcę. I przenosi mnie do tego widoku graficznego. To, co tutaj możemy dalej konfigurować, to możemy zacząć od Wizarda. Tutaj jest pokazany Wizard. Potrzebujemy, jak widać, kilka kroków wykonać. To najbardziej istotne ustawienia są w czterech krokach, te dwa pozostałe są opcjonalne. Domyślnym trybem dla tego urządzenia bezpieczeństwa jest Moderate.
I on zawiera możliwość łączenia się do tego serwera konsolowego zarówno po SSH w wersji pierwszej, drugiej, HTTP, HTTPS-ie. To, co mnie interesuje w moim scenariuszu, to chciałbym móc po telnecie bez logowania, wskazując dany konkretny port, dostać się do danego konkretnego urządzenia po konsoli. Taki jest mój cel konfiguracji. W związku z tym jedziemy dalej po kolei. Moderate może dla mnie zostać. W kolejnym kroku możemy sobie zmienić, skonfigurować to, co robiliśmy w trybie tekstowym, czyli widzimy, że tutaj mamy hostname, adres IP, maskę, DNS. Tu mogę poprawić ten DNS. Tutaj tak samo mamy dwie opcje zapisu. Try changes to jest to aktywacja tej konfiguracji, a apply changes to jest zapisanie do flasha. Więc drugi krok mamy już też gotowy, wykonany. Trzeci krok, trzeba poczekać chwilę, bo jak dałem apply changes, to on robi dokładnie to, co w konsoli, czyli zapisuje po prostu na flashu do plików i chwilę mu to zajmuje. Możemy przejść, jak już się załadował, do kolejnego kroku. Jaki typ połączeń będziemy wykonywać? Ja tutaj w moim środowisku ustawię sobie, że zarówno będę mógł łączyć się telnetem, jak i SSH. Obie metody będą dostępne. Ustawienia prędkości tej konsoli standardowe 9600. Idziemy dalej. Tutaj można sobie dodać użytkowników. Ten użytkownik pierwszy, admin, on musi być, domyślnie nie da się go skasować. Oprócz tego możemy sobie różnych użytkowników dodawać. Możemy dodawać tych użytkowników, dlatego że w tym serwerze konsolowym możemy udostępniać konkretne porty konsolowe w zależności od uprawnień konkretnego użytkownika. W moim scenariuszu nie ma to znaczenia, natomiast jeżeli ktoś ma grupę administracyjną, która jest po prostu większa i niektórzy administratorzy mają dostęp do niektórych urządzeń, a inni nie mają tego dostępu, no to wtedy można ten dostęp różnicować per port. Za chwilę pokażę, jak to dalej można robić. Ja mam już użytkowników ustawionych. Idziemy dalej. Można buforować informacje, które są zbierane z portu. Ja tego nie włączę, ale jeżeli ktoś chciałby, to może sobie zapisywać dane, które są z portu ściągane, czyli te, które przez konsolę były wykonywane. No i możemy skonfigurować zewnętrzny serwer syslogowy. Czyli takie rzeczy możemy tutaj w tym wizardzie sobie zrobić. Zastosujmy te zmiany. Poczekajmy, aż one się załadują. No i możemy teraz przejść do trybu Expert, czyli do pełnej konfiguracji, którą mamy dostępną poza tym wizardem.
Tutaj poza wizardem mamy takie dwa miejsca kluczowe, które warto odwiedzić, zanim dalej zaczniemy pracować z urządzeniem. Pierwszy to jest Security. I tu w Security mamy oprócz użytkowników, których wcześniej już konfigurowaliśmy, możemy tutaj dodać grupy jeszcze i grupować, to mamy możliwość ustawienia profilu. To też ustawialiśmy tutaj wcześniej. Istotne jest to, że ustawienia tego profilu nie są automatycznie koordynowane z ustawieniami portu, do których za chwilę przejdę. Czyli jeżeli patrzymy sobie na porty, mam tu 48 portów moich konsolowych. Interesuje mnie wersja fizycznych portów, bo ja będę korzystał konkretnie z tego urządzenia i konfigurował te porty na tym fizycznym urządzeniu. Domyślnie te wszystkie porty 48 nie są włączone, więc żeby je włączyć, to najlepiej Modify All i tutaj wybieramy, jaki tryb pracy tego portu i tu trzeba skoordynować to ustawienie zgodnie z wcześniej ustawioną polityką, czyli ja wybieram, że to będzie Telnet SSH. Nie ustawiam żadnej autoryzacji, czyli nie wpisuję tu grup ani użytkowników i nie ustawiam źródła autoryzacji, ponieważ ja chcę w tym scenariuszu bez logowania dostać się po telnecie do danego urządzenia i jego konsoli. Tutaj dalsze ustawienia nie mają dla mnie znaczenia, nie uruchamiam buforowania danych, czyli nie zapisuję ich. Multi-user można sobie ustawić możliwość logowania się do konsoli danego urządzenia przez wielu użytkowników, ale trzeba też ustawić, który będzie miał wyższe uprawnienia. I na koniec mamy możliwość zmiany portu i szczegółowych ustawień dla tych portów konsolowych. Czyli zaczyna się numeracja portów konsolowych od 7001 w tym urządzeniu. Mam 48 portów, w związku z tym będę miał możliwość wybierania połączeń moich telnetowych od portu 7001 do portu 7048 i każdy z tych portów będzie wskazywał na inne urządzenie. Tak standardowo to działa. No i to jest podstawowa konfiguracja zrobiona. To, co teraz potrzebuję sprawdzić, to wejść na tryb logowania przez telnet i wykonania testowego połączenia. Czyli wracam sobie tutaj do mojej konsoli. Tu z boku już mam telnet uruchomiony. Mogę go jeszcze raz uruchomić, czyli stąd sobie wyjdę.
I nawiązujemy połączenie telnetowe. Jeszcze pokażę Tobie szczegóły tego połączenia. Czyli wykonuję połączenie telnetowe na port 7001 na adres, który wskazałem w statycznej konfiguracji serwera konsolowego. Czyli w ten sposób mamy możliwość wykonania zdalnego połączenia na konsolę, nie będąc fizycznie w danej lokalizacji. W tym odcinku to wszystko. Jeżeli masz jakieś pytania co do ułatwienia sobie pracy, konfiguracji takiego urządzenia, to zadaj je w komentarzu. A na koniec jeszcze powiem o cenie. Ja tutaj zerknę sobie na fakturę, żeby dobrze powiedzieć. Mnie ten serwer konsolowy kosztował 361 zł i 99 groszy. Więc jeżeli chodzi o takie zastosowania laboratoryjne, czyli mój scenariusz, jak najbardziej takie urządzenie jest wystarczające i dla mnie satysfakcjonujące. Cena jak najbardziej jest przystępna. Jeżeli chciałbyś tego typu urządzenie sobie zamontować, to jak najbardziej jest taka możliwość. Trzeba tylko pamiętać o kablach. Warto sobie zrobić lub zamówić przejściówki. Kable można wykonać je samodzielnie, jeżeli ktoś chce. To wszystko zależy od tego, ile tych urządzeń jest do podłączenia w danej sieci. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.